Wzięło się pomysłem, żebyśmy założyli kanał na YouTubie. Dlaczego? I o czym on będzie, będzie w ogóle opowiadał?
E, Znajdujemy się w przepięknych okolicznościach przyrody, które nijak nie związane są z naszym kanałem i z naszą
Nijak, zupełnie.
działką, ale po prostu natchnęły nas do tego, żebyśmy nagrali ten filmik tutaj, bo właśnie to między innymi jest powód, dlaczego chcemy zmienić swoje życie i trochę wywrócić je do góry nogami, bo po prostu momenty bliskości z naturą dają nam poczucie spełnienia i szczęścia.
Dokładnie. Słuchajcie, uciekamy w ogóle z miasta. Uciekamy z miasta na, na wieś. Mamy w planach sprzedaż swoich dwóch mieszkań, zakup działki. Co chcemy w ogóle odnaleźć na wsi, a, a czego nie da nam, czego, czego nie nam, czego nie da nam miasto.
Co tak trzęsie się?
Przede wszystkim spokój i cisza. Mamy dość po prostu sąsiadów, mamy dość zgiełku, mamy dość hałasu.
Znowu będziesz miał gorszych sąsiadów.
Tego, tego, tego na pewno chcemy uciec. Ja przynajmniej i myślę, że też Dianka szuka bliskości tak naprawdę w, w związku, a, a myślę, że jakby taka, taka wyprowadzka po prostu na, na wieś tam nam to da, bo w mieście czasem potrafi się jednak chyba o tym zapomnieć i chcemy też realizować swoje pasje.
Dlaczego nie trzęsie?
Dianka tutaj, jak widzicie, stoi sobie z aparatem. Dianka kocha robić zdjęcia, a myślę, że bliżej natury będzie miała po prostu bliższe ku temu jakby sposobności.
Nie podoba mi się ten filmik.
Dlaczego? Pewno Dianka, myślę, że zrealizuje się tam, jeżeli chodzi o swoją fotografię, bo jest tam masa, masa zwierząt i masa pięknej przyrody po prostu, która jest warta zachowania w kadrze, a jej to naprawdę mega dobrze idzie i powrzucamy wam w ogóle zdjęcia z tego wjazdu, sami zobacz, zobaczycie. Następna rzecz to co? Zdrowie. No jednak się trochę zapuściliśmy i powiedz, jak to było.
Tak, a słuchajcie, w blo- znaczy nie no, teraz to się nie zapuściliśmy, teraz już się odgruzowaliśmy właściwie, ale jednakowoż mieszkanie w bloku powoduje, że człowiek wychodzi z domu, wsiada do samochodu, jedzie do pracy, wraca, wysiada, wchodzi, no to jedno piętro po schodach i siada na kanapie i w sumie tyle. A jednak my chcemy uprawiać ogród, chcemy uprawiać warzywa, chcemy uprawiać owoce, mnóstwo rzeczy robić na tej działce i tam też są tereny takie, że naprawdę można się poświęcić temu i we wszystkich niebieskich strefach, gdzie ludzie żyją po sto lat, to jedną z takich e, e, łączących rzeczy te miejsca jest właśnie to, że oni uprawiają ogród.
Dokładnie, więc skończyliśmy z używkami, alkohol, używki inne, bo też w mieście dużo łatwiej o to, bo wpieprzamy na, na wieś.
Papierosy, rzuciliśmy inne rzeczy w pokoju.
Planować ogród, wsadzić swoją kolendrę, bo ją uwielbiam, więc
No. A jedna kolendra w sklepie kosztuje siedem złotych.
<laughs> tak. Więc, więc, więc zobaczycie, więc zobaczycie po prostu nasze starania związane z tym wszystkim.
A, zalewa mi morze. Zalało mi buty.
Nie jesteśmy profesjonalistami, od razu zaznaczamy, jesteśmy totalnymi <laughs> Jesteśmy, jesteśmy totalnymi nowicjuszami, jeżeli chodzi o w ogóle cokolwiek tak naprawdę, więc ze wszystkim tak,
Ja muszę odsuwać Mateuszowi kamerę cały czas, bo mi robi tak, a to nie jest korzystny look. No. I jeśli chodzi o filmiki i kręcenie, i edycję, i jeśli chodzi o budowę domu, i jeśli chodzi o kupno działki, wszystkie te rzeczy robiliśmy pierwszy raz, robimy pierwszy raz i chcemy was po prostu wziąć ze sobą w tę podróż, żebyście razem z nami się po prostu uczyli tych wszystkich rzeczy.
tak, Dokładnie, bo to nie jest tak, że przygotowywaliśmy się jakoś super do tego, że nie wiem, obmyślaliśmy jakiś plan.
Nie.
Nie, idziemy po prostu na żywioł i wy będziecie mogli zobaczyć, myślę, że bardzo fajną, bardzo prawdziwą historię dwójki ludzi, nie tylko jeżeli chodzi o, nie wiem, budowę domu, działki i tak dalej, ale też takich emocjonalnych, bo jesteśmy po prostu ludźmi i, i każdy, każdy myślę z nas jest tym człowiekiem i każdy z nas chce się odnaleźć w tym świecie ze swoją drugą połówką i właśnie o tym będzie ten kanał.
Tak, wzlotów i upadków. Prawda.
Więc e, trzymajcie za nas kciuki i, i oglądajcie nas i mam nadzieję, że dostarczymy wam masę, masę fajnych e, rzeczy.
Zapraszamy!
Zapraszamy.
<laughs>